Jakie są najczęściej źle wypowiadane słowa włoskie związane z kuchnią i jedzeniem w Polsce, jakie usłyszałeś?
Wszystkie. <laughs> Gnocchi, mówi się gnocchi. Espresso, a mówi się espresso. Nawet pizza. W Polsce podwójne litery są zawsze źle wymawiane, ponieważ w polskim języku się dwa razy wymawia tę literę, czyli mówi się pizza, a we Włoszech to jest pizza. Gdy jest podwójna litera, to we włoskim języku my po prostu wzmacniamy tą literę. Można powiedzieć, że tak podskakujemy, czyli będzie pizza.
Okej, czyli nie pizza, tylko pizza.
Dokładnie tak. Moje imię to jest Matteo, a nie Matteo. Z takim podskokiem. Jak zapamiętamy to, że trzeba podskoczyć, to zawsze będziemy to mieli w głowie. Co tam, nie wiem, cappuccino słyszałem kiedyś zamiast cappuccino.
Oj, to już mocne.
Mocne.
A bruschetta?
O, bruschetta, a często słyszę bruschetta, bo jest...
Sam popełniłem ten błąd nie jeden raz.
A, prosciutto. Też dwa T, czyli nie prosciutto, tylko prosciutto.
U, to już trudne.
To jest trudne?
To już taki łamaniec językowy, myślę.
To jest takie, jakby było PRO, po polsku pisząc, SZU, to.
Mhm.
To wtedy masz prosciutto. Po polsku napisane.
Prosciutto. Nie, nie, już źle.
Prosciutto. Bardzo.
Prosciutto.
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 O!